Wstaję rano, oczy open, szybki prysznic, szybka kawa. Czas już walczyć z czarnym światem, który chce dziś przejąć szatan. Niebo spada, kolor szary, czarną dziurą się dziś staje. To magiczna otchłań czasu, którą gwiazdy z nieba daje. Wezmę jedną dziś dla ciebie, to wulkanu czarny kamień. Meteoryt z nieba leci, dzieli kamienie na szaniec. Czy to Saturn, czy to Jowisz, czy to niebo, może trawa w czarnej dziurze się roztopi i powstanie czarna lawa. Teraz po księżycu chodzę, kiedyś po słońcu chodziłem. Teraz wolę ciemną szczerość, a nie jasną prawdę zniknę. Gwiazdozbiorów pełen kolaż, moja wizja dziś wszechświata, że na każdej z naszych planet zmartwychwstaje teraz szatan, bo w czarnej dziurze dziś żyjemy, ej. To są galaktyczne hieny. Żeby pojąć, żeby zabić, żeby zniszczyć twe marzenia. Koniec końców może kiedyś z czarnej dziury będzie ziemia. Gdyby Bóg dzisiaj miał rogi, aureole miałby diabeł, pomieszałoby się piekło z kolorowym życia światem. Czy dobry, czy zły charakter powiązany był dziś paktem, czarną dziurą wszystko będzie, pożegnajmy się ze światem. Jestem atomową bestią, spadam z nieba dziś jak grom. Łakom kończyny wypadną, złote zęby już na złom. Zachowuję się jak cerber, szczekam trzema dziś głowami na ludzi, co zamiast Bogu szatanowi pomagali. Wchodzę w czarną dziurę z buta, będę walczył z czarnym ogniem. Przejdę z kosą ją na wylot kolorowym czarem wspomnień. Z gwiazdozbioru dziś wybieram swych walecznych wojowników. Stanę z nimi do tej walki bez znaczenia dla wyniku. Szarość powoli już znika, burza traci swe pioruny. Już zaczynam z czarną dziurą tu wygrywać w kalambury. Szybki strzał, szybki skok, już przebiłem ją na wskroś. Ona stoi tak jak człowiek, słyszę łamiącą się kość. Czarne niebo zmienia postać, wraca do rzeczywistości. Znów posiada zwykłe chmury, a nie przodków czarne kości. Szatan zginął wraz z tą dziurą, trzeba w życiu myśleć głową. Idę spać, oczy close, szybki prysznic i na nowo. Gdyby Bóg dzisiaj miał rogi, aureole miałby diabeł, pomieszałoby się piekło z kolorowym życia światem. Czy dobry, czy zły charakter powiązany był dziś paktem, czarną dziurą wszystko będzie, pożegnajmy się ze światem.
Pożegnajmy się ze światem.